Czym lepiej płacić za zakupy? Smartfonem czy kartą? Ile możemy stracić na płaceniu gotówką? Szatnia w klubie sportowym. Facet, chodzący ideał, się przebiera. Nieopodal leży komórka. W pewnym momencie smartfon wydaje rozdzierający dźwięk. Facet odbiera. Cześć, o co chodzi? Aha, a ile to futro kosztuje? 50 tysięcy? No trochę drogo, ale dobrze, kup sobie. Pa! Facet, chodzący ideał, kończy rozmowę, wchodzi do pomieszczenia obok, gdzie są prysznice i pyta: chłopaki, czyj to telefon? Czy lepiej płacić za zakupy smartfonem czy kartą? Żeby płacić bezgotówkowo, nie trzeba już nosić przy sobie portfela i karty płatniczej. Wystarczy smartfon, w którym zainstalujesz sobie aplikację bankową. Po jej aktywowaniu, czyli przypięciu do Twojego konta bankowego, możesz używać telefonu tak samo jak karty. Telefonu nie włożysz co prawda do terminala płatniczego, ale większość nowych modeli ma już technologię pozwalającą płacić zbliżeniowo. Nawet jeśli masz smartfona starszego typu, to dzięki systemowi Blik możesz nim płacić, podając sprzedawcy kod wyświetlający się na ekranie. I tak samo wypłacać gotówkę z bankomatu. Ale po jakiego grzyba miałbyś zmienić kartę płatniczą na smartfona? Są sytuacje, w których nie mam przy sobie portfela. Na przykład jestem na spacerze, na rowerze, w sklepiku osiedlowym. Wiem, że raczej nie będę potrzebował dowodu osobistego ani prawa jazdy, więc mogę sobie pozwolić, żeby nie wziąć portfela. Okazji do płacenia smartfonem będzie coraz więcej. Dlaczego? Bo to urządzenie jest dziś centrum życia wielu z nas. Po co nosimy przy sobie portfel? Bo mamy tam dokumenty, dowód osobisty, prawo jazdy, gotówkę, karty lojalnościowe do różnych sklepów, karty płatnicze. Ups, te ostatnie, karty, nie stringi, możecie już włożyć do smartfona, a wkrótce to samo spotka wszystkie nasze dokumenty. Będzie też bezpieczniej. Do bankowania coraz częściej wykorzystywana jest biometria. Logujesz się przykładając palec do smartfona. Coraz częściej autoryzujesz też transakcje właśnie w ten sposób. Dzięki temu możesz zapomnieć o pinach. Ile można stracić na płaceniu gotówką? Gdybyśmy zamienili wypłaty bankomatowe na płacenie za zakupy kartami, to moglibyśmy sporo zaoszczędzić. Przy założeniu, że wracałaby do nas tylko 0,1 1% transakcji w ramach programów lojalnościowych, rabatów, punktów przyznawanych przez banki, to zostałoby nam w kieszeniach 300 milionów złotych. Korzystasz z debetu na koncie? Sprawdź, jaki maksymalny limit zadłużenia przyznał Ci bank. Jeśli jest za duży w stosunku do Twoich potrzeb, natychmiast go zmniejsz. Bank raz w roku będzie pobierał prowizję liczoną od przyznanego limitu, a nie od wykorzystanej przez Ciebie kwoty.